Na murze kościoła parafialnego w Gościeszynie jest tablica poświęcona pamięci Krzysztofowi Żegockiemu. Tablicę tę wmurowano w 1982 roku. Krzysztof Żegocki jest związany z historią naszej ziemi. Urodził się w Roztarzewie w 1618 roku. Do rodziny Żegockich należało Głodno, Gola, Dąbrówka, Gościeszyn, Roztarzewo. Był człowiekiem zaliczającym się do średniej klasy pod względem majętności. Miał trzech synów i trzy córki. Był starostą babimojskim, konińskim. Zasłynął podczas potopu szwedzkiego. To wtedy on tutaj po raz najwcześniej rozpoczął walkę podjazdową z najeźdźcą szwedzkim. Rodzinę swoją schronił w Zatorze koło Zielonej Góry. Z okolicznej szlachty i służby folwarcznej chłopów, mieszczan zorganizował bardzo ruchliwy oddział powstańczy. Brał udział w walce o oswobodzenie na pewien krótki czas Kościana. Później pospieszył na pomoc Częstochowie, klasztorowi na Jasnej Górze obleganemu przez Szwedów, ale nie zdążył. Szwedzi w Wigilię Bożego Narodzenia wycofali się. Potem wraz z dywizją Czarnieckiego, tak, ci słynni Czarnecczycy, brał udział w wyprawie do Danii. Był wojewodą inowrocławskim. Gdy w 1968 roku umarła mu żona, wstąpił do stanu duchownego. Krótko po otrzymaniu święceń został biskupem chełmskim, ale chodzi o ten Chełm lubelski. Później został biskupem kujawskim i w drodze z Chełma Lubelskiego na to nowe biskupstwo zatrzymał się w swoich dobrach w Gościeszynie. Tu zasłabł i zmarł, pochowany w podziemiach tego kościoła. Jego pamięci poświęcił swoją pracę naukową Wiesław Sauter. Jest dostępna w bibliotekach naszego miasta i gminy.
Tablica pamiątkowa obok, poświęcona księdzu Alfonsowi Graszyńskiemu, który był tutaj proboszczem w latach 1912 do 36. Bardzo zasłużony patriota tu w utrzymywaniu polskości organizował tutaj oddziały pierwsze zbrojne. Stąd właśnie ruszali poprzez Dąbrowę na oswobodzenie Wolsztyna w 19 roku 5 stycznia. Jego brat później był pierwszym starostą po odzyskaniu niepodległości Polski. Bardzo zasłużona postać. Następny proboszcz gościeszyński, ksiądz Józef Kut, jest bratem naszego Antoniego Kuta, mecenasa, prezesa Związku Bojowników o Wolność i Demokrację, obecnie Związku Kombatantów III Rzeczpospolitej i byłych więźniów politycznych. Obaj przeszli przez obozy koncentracyjne, z tym, że ksiądz Józef Kut w Dachau zmarł. Jego pamięci również tutaj wmurowano tablicę. U niego spędzał na probostwie tutaj przed wojną i w 1939 roku wakacje pan mecenas Antoni Kut. Ten bardzo zasłużony dla upamiętniania miejsc zbrodni hitlerowskich ostatniej II wojny światowej. I czwarta tablica pamiątkowa poświęcona pamięci Marii Kurnatowskiej. Maria Kurnatowska pochodziła z rodziny Mierzyńskich. Ojciec jej Józef Mierzyński doprowadził do rozkwitu tutaj dobra gościeszyńskie. Brał udział w różnych wystawach zagranicznych za hodowlę. Potem wydał swoją córkę Marię za Zygmunta Kurnatowskiego i stąd część tych dóbr przeszła w ręce Kurnatowskich.
Bardzo zasłużona w ruchu patriotycznym. Ona udzielała pomocy żywnościowej i dawała podwody dla powstańców. Szerzyła oświatę rolniczą wśród dzieci włościańskich. To ona założyła później w Tuchorzy szkołę dla córek włościańskich, gdzie uczyły się prowadzenia gospodarstwa domowego. Bardzo zasłużona dla kraju i dla okolicy. I następna tablica na murach parkanu otaczającego zespół pałacowy w Gościeszynie. Tablica ufundowana przez staraniem właśnie tutaj wspominanego przed chwilą mecenasa Antoniego Kuta. Jest ona poświęcona ofiarom II wojny światowej. Ci, którzy zginęli z rąk okupanta hitlerowskiego, ci, którzy byli męczeni w więzieniach, w obozach hitlerowskich, rozstrzeliwani, wieszani, a było ich kilkadziesiąt osób. I również pamięci tych, którzy jako żołnierze ginęli w 1939 roku. Po prawej stronie, w prawym rogu jest nazwisko, drugie w kolejności, Stanisława Kurnatowskiego. Był to najmłodszy syn hrabiego i hrabiny Kurnatowskiej, o której przed chwilą mówiłem. Był podporucznikiem 17 Pułku Ułanów w Lesznie, dowodził plutonem i zginął 10 września w bitwie pod Walewicami. Pamięci wszystkich tych patriotów poświęcona została ta tablica.